Wielokrotnie obok tych badań, które są zlecane przez lekarzy na ubezpieczenie zdrowotne, nasi pacjenci korzystają z naszej oferty, naszych laboratoriów w taki sposób komercyjny, czyli odpłatny. I wychodząc naprzeciwko tym oczekiwaniom, to postanowiliśmy przygotować specjalne pakiety dla kobiet, dla mężczyzn, dla dzieci, taki pakiet tarczycowy, czy też dla osób chorych na anemię, również dla przyszłych mam, a więc pakiet dla osób, które są w ciąży i które przygotowują się do tego, żeby być w ciąży. A cała rzecz polega na tym, że jeżeli spojrzymy na te badania, które są w ramach danego pakietu, to gdybyśmy chcieli zapłacić indywidualnie za każde takie badanie, to jest określona kwota. Natomiast jeżeli weźmiemy cały taki pakiet i zakupimy te badania, to znacząco obniża się koszt, ponieważ postanowiliśmy dać dodatkowy rabat dla tych wszystkich osób, które będą chciały skorzystać z tej określonej liczby badań.
Zalety tych pakietów są trzy. Przede wszystkim jest to oszczędność finansowa. Badania w pakiecie są znacznie tańsze niż kupowane pojedynczo na sztuki. Średnio na każdym pakiecie mniej więcej od 10 do nawet 25% może pacjent zaoszczędzić. Drugą zaletą jest oszczędność czasu dla pacjentów. Żyjemy w takich czasach, że wszyscy lubią mieć wszystko na już załatwione, dlatego też jednokrotne ukłucie znacznie skraca nam czas do postawienia diagnozy, zwłaszcza wtedy, gdy pacjent widzi już u siebie jakieś niepokojące objawy. Kolejną zaletą również jest optymalizacja, minimalizacja stresu dla pacjentów, szczególnie tych, którzy nie lubią zabiegów związanych z pobieraniem krwi. Te osoby szczególnie powinny korzystać z pakietów. Pakiety, jakie proponujemy w naszym punkcie pobrań, są celowane zarówno dla pacjentów, którzy chcą wykluczyć lub widzą u siebie jakieś niepokojące objawy, ale także tacy, którzy chcą przeprowadzić sobie profilaktykę od czasu do czasu. Mamy badania stricte dedykowane konkretnym jednostkom chorobowym, ale również takie panele profilaktyczne. Mamy panel profilaktyczny dla kobiet, panel profilaktyczny dla mężczyzn, dla dzieci, panel ogólny profilaktyczny dla każdego, badania typowe w kierunku anemii, bólów brzucha, badania na osteoporozę, profile nerkowe, wątrobowe, badania hormonalne dla kobiet, dla kobiet w ciąży, dla kobiet planujących ciążę i wiele innych, typu badania przed zabiegiem chirurgicznym czy dla osób nawet na diecie. Serdecznie zapraszam i zachęcam do korzystania z naszych pakietów.
Może warto podkreślić, że nasze laboratorium jest bardzo nowoczesne, posiadamy wszelkie certyfikaty i zarówno sprzęt, jak i kadra naszego laboratorium cały czas są doskonalone. Tym bardziej zapraszam do skorzystania z naszej oferty.